A więc witam wszystkich, z tej strony Ajson, a to jest kolejny odcinek z gry Palworld. Dzisiaj zajmiemy się walką na samym początku z Felbat. Zobaczymy, jak ona tam da radę z moim teamem. A później udamy się do wioski, zobaczymy co i jak tam to wszystko działa. Oho. Dobra. Próbujemy. Oho, mam tylko jednego. Ojej, zapomniałem, że znowu nie mam tego strzału i tak dalej, więc... Oj, więc słabo, słabo. Dobra, ale spróbujemy, no. Będę walczył samymi palami po prostu. Wow, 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 co to jest? Lata ciągle coś za mną. Oho, ominął. Dobra, zamrożony. Dobra, walnij mu. Bardzo ładnie. Jeszcze przymrozi, przywali. Dobra. Dobra, przecięło go trochę, więc mi to pasuje. Tak, jeszcze jakąś kulką. Jep. Oho. Trochę widzę, że problem się zaczyna. Dobra, 108. Oho. Ale oberwałem. Dobra, ale ona sobie poradzi. Musi. Nawet nie wiem jakiego typu. A, on mrocznego typu jest. Okej. 49 mniej. Okej, mam nadzieję, że go złapię tym jedną palsferą. Gigasferą właściwie. O, jeszcze podpalony został. Całkiem nieźle. Dobra. Dobra, tylko żeby nam zaraz nie zginął. No, tylko teraz po 250 jak mu strzeli, to już koniec. Dobra, próbuję, bo nie mam wyjścia. Dobra.
Dobra, udało się. Pierwszy raz faila nie złapałem. No, dobra. Udało mi się, jestem zadowolony. No miałem tylko gigasferę, więc nic więcej bym nie zrobił. Nie byłem przygotowany, a jednak dałem radę, więc już tak źle nie mam z tymi palami. Mi się to podobało. Dobra, idziemy sobie do szybkiej podróży. Mamy ją tam na plaży. Dobra, udamy się tam. No i fajnie. Ogólnie znawcy Palworlda, jeżeli jakieś osoby są u mnie tutaj na filmie, możecie mi napisać, jakie miejsce jest najlepsze na bazę kolejną. <clears throat> Właściwie zamierzam usunąć tą bazę, którą mam teraz, tą na starcie i jakby przenieść się po prostu w inne miejsce, bo ta baza jest bardzo problematyczna. Zauważyłem, że dużo pali się tutaj blokuje, ma jakieś problemy. Bo tak jak widzicie, mamy overfulle, depresję jakieś na tych palach i tak dalej, więc to nie jest zbytnio ciekawe. Dobra, ten mój pal sobie lata. A ja tak, chciałbym zobaczyć, jak te jajka na początku. O, widzę, że ten już jest zrobiony, więc sprawdzimy, co to jest za elektryczny pal. O, Rayhound, coś nowego. I co to jest za pal w ogóle? Takiego jeszcze w ogóle nie spotkałem, więc plus. Gdzie on jest w ogóle w tym paldeku? Tutaj. Electric, Habitat. A tutaj na górze tylko. O, to miałem szczęście. Full speed, mistake, bolt, lightning, generate electric. No i dobra. To w miarę jestem zadowolony. No jeszcze minutę musimy poczekać na tego, ale ja bym sobie wrzucił już to jajko huge na Anubisa pewnie. Kolejnego, więc zarzucimy go. Ponad godzina trzeba czekać, bo jednak jest zbyt gorąco dla niego. Dobra, to 30 sekund. Dobra, przez ten czas sobie zbiorę to, co tu leży, wszystko. Dobra. Odnośnie tej bazy nowej, no właściwie tej samej, którą mam teraz, tylko że zmienię sobie lokalizację. Powiedzcie mi, czy jakieś miejsce typu to tutaj jakieś, czy... Bo tak patrzyłem w necie, że to jest dobre miejsce. Lub gdzie indziej. No, widziałem też jakąś taką fajną miejscówkę na jakichś moczarach czy na czymś, ale tam mało rzeczy się zmieści strasznie. Będziemy musieli poszukać w ogóle jeszcze jakiejś miejscówki, może się przeniesiemy za chwilę jeszcze w to miejsce i postaramy się trochę tą miejscówę tutaj sobie odkryć.
No zobaczymy. I obok mojej bazy biega jeszcze ten wielki pal. Dokładnie to ten Mamorest na 38. Ja bym się pokusił go zdobyć, bo już nie jednego pala o wyższym levelu rozwalaliśmy. Więc tak, przynieśmy sobie to wszystko tutaj, żebyśmy nie byli przeciążeni za bardzo. Dobra. Tamten robi te cake'i. Jeszcze będę musiał w necie zobaczyć, czy jakieś fajne połączenie pali coś nam da. Szukałbym jakiegoś ognistego najlepiej pala, więc też się będę musiał tym zająć. Dobra, mam jakieś mleko i tak dalej, to jak na razie mnie nie interesuje. Czy ja mogę sobie naprawić tą zbroję moją? No, clothesów mi brakuje. A tak to... No w sumie tylko tego. Dobra, to jest szybko się da się zrobić. O nie, to zepsułem. Jeszcze raz. Dobra. Pyk. No i teraz postaram się to naprawić. Dobra. No i mamy full zbroję, także jesteśmy na plus. No i idziemy te jajko zobaczyć. Incubation egg. No i co my tu mamy? O! Wiwerna, tylko że mroźna. Zimowa. Nice. A może bym zamienił sobie na taką zimową tą? Tylko pokaż mi, jak ona wygląda. Pierwszy poziom. I chyba na niej normalnie mogę latać, co nie? Bo to jest inna odmiana. Tylko ten ma ponad 335 tego, jest Swift, a ten ma Power of Gaia. No i w sumie tylko ma ten. No ataku mam dużo więcej na tym, więc chyba nie będę go na razie ruszał. Ale fajnie, że się też zdobyło. Jestem ciekaw, jak on w ogóle wygląda. To ja sobie tylko tak dla sprawdzenia bym zobaczył. Wejdę sobie tu na górę. Pyk. Całkiem fajnie. A i nie mogę na nim latać, bo to jest jakaś inna odmiana. Czyli na takim się nie da latać od razu. Dobra. Okej. Tamten to pewnie się jakoś zdobędzie później, ale ja sobie tak zamienię na razie tego na tego. I zobaczmy w ogóle w tych technologiach, czy on gdzieś jest tutaj. Technika. No ten jest, ten jest, tamtego nie ma. Dobra.
O, ten jest na 35 poziomie dopiero. A dalej? O, ten Chris Sandal na 41 jest dopiero na tą wiwernę. O kurde, to se poczekam. Czyli to musi być dobry pal, jeżeli jest na tak wysokim poziomie. Dobra, tam musimy jajko drugie wrzucić, także co bym tu wrzucił? Jakiś Dark Egga. Czy Dump Egg. Mało mam chyba tych roślinnych. Verdant Egga weźmiemy. Wrzucimy sobie tutaj te 10 minut raptem, więc no można by było nawet szybciej, ale dobra. I to taki chyba zwykły jest. Zwykłe jajo. Dobra, to sobie ulepszymy. To tutaj już powinniśmy mieć Capture Power na wyższym poziomie. No i jeszcze tego Mamoresta bym chciał pokonać, ale muszę sobie lepsze te sfery poogarniać. On chyba najlepiej by było tą gigasferę wziąć. No stone'u wszystkiego mam sporo, tylko właśnie nie mam ingota. Ingot to trzeba dużo, dużo tu wrzucić. Także przeniesiemy się do tej drugiej bazy, zobaczymy ogólnie, jak tam się sprawy mają. Weźmiemy trochę tego ingota, przeniesiemy tutaj i przepalimy. O, ci dalej razem siedzą. Jest ok, Anubis sobie łazi. No, tu mamy prawie 500, także z 60 powinienem móc zabrać. Nie mogę z 60 nawet zabrać. No, 30 to też za dużo. No dobra, ale jakoś chodzę. Ten udźwig mam bardzo słaby, no. Nie wiem, czy to się da jakoś zwiększyć czymś, czy ja muszę tak walczyć ciągle o to. Aha, jeszcze coś zdobywam, bo coś obok było. Nice. Świetna sprawa, nie wiem, dlaczego tak jest. W ogóle jakieś pale można zdobyć, które mają wyższy poziom. Aha, bo tamta moja chyba to podnosi. Wszystko, co leży. Nice. Świetna rozkmina. To, co mam <clears throat> w palach, które ze mną podróżują. Ona taka jest świetna, że wszystko podnosi. No właśnie. Ona mi wszystko podnosi naokoło i obciąża mi ekwipunek. Dobra. 26 ingotów. Dobra, muszę... O, mam 25 level. Ok. To mi pasuje. 25 to chyba jeszcze nadal i tak za niski poziom, żebym mógł cokolwiek zrobić tutaj, ale zobaczymy tą technologię jeszcze. 25 poziom. No tak, mogę tylko jakiś silo zrobić. Improve the planting effectivity of pals. O, a to nie wiem, do czego to w ogóle jest.
Jakiś planting. No i tego mógłbym zrobić, ale tu ingotów jest dużo potrzeba. No i makeshift handgun. To jakiś pistolet pierwszy mogę mieć. No pistolet mógłby się przydać. O, Rayhound Saddle następny. A co nam w ogóle jest potrzebne do tego, żeby tą bazę powiększyć? Power Generator i Sphere Assembling Line. A ten Sphere Assembling Line na którym jest poziomie? Bo ja już nie wiem. Nie wiem na którym. Chyba gdzieś dalej. Tak, 27 poziom, czyli dwa levele jeszcze. Mounting Crossbow to też będzie trzeba pomyśleć, bo bazę będzie trzeba jakoś chronić, bo wiem, że później będą mi pale atakować i moją bazę, więc też się tym będę musiał zająć. Chociaż złych pali już nie mam, więc okej. Dobra, ten udzik trzeba trochę powiększyć, bo jest bardzo słabo. Ingotów już mam. I co my chcieliśmy zrobić z tych ingotów w ogóle? A, już wiem. Tego chciałem zrobić jak najwięcej. 8, 9, 28. No i dobra. 4 te gigasfery wystarczą. Nie wiem, czy gigasfery są odpowiednie na walkę z tym mamorestem. No ja się pokuszę z nimi zagrać, zobaczę. Jeszcze z łuków by mi się przydał łuk ten ognisty. On by dużo nam pomógł. No i ogólnie świetna sprawa by była. Trochę mi gardło ostatnio siada, sorry, że w tych odcinkach mam takie słabe flow. Dzisiaj akurat jestem wypoczęty, zjadłem sobie obiad. Trochę herbaty wypiłem i tak dalej, więc okej. Będziemy musieli chyba też w tej drugiej bazie ten ingot zrobić do przetapiania, bo tam w sumie nic z tego nie robią. Dobra, ale mamy już 4 te sfery. Mi to pasuje i teraz by się przydał ten ognisty na tego Mamoresta. O, i Lunaris też mamy, więc Lunaris też sobie powinna dać radę. To znajdźmy go teraz gdzieś obok bazy, bo on gdzieś tutaj sobie spaceruje normalnie. I zobaczymy, co się da zrobić. Już widzę, że ten Anubis sam, z którym tam udało nam się połączyć naszą bazę od tego Irona. No już i tak sobie daje dobrze radę, więc okej.
Dobra, weźmiemy, zaatakujemy go, zobaczymy. Albo mi się uda, albo mi się nie uda. Ale wpierdziel niezły dostaję. Już widzę, że jest bardzo słabo i znowu nie zrobiłem strzału. No nie, w ten sposób to nie pogramy. Więc okej, cofnijmy się trochę do bazy. Może on tu przyjdzie. Może moje pale go zaczną atakować. Jakbym go ściągnął. Będzie mądre chyba posunięcia, czy nie? No chodź, chodź, jeszcze kawałek ci został. Nie, uciekł. Dobra. To musimy jednak jeszcze na chwilę do bazy wrócić, bo nie mam żadnych strzałów, no. A jak nie mam strzału, no to nic nie porobię. Ja sam muszę też strzelać, co nie? I bardzo mało mu zadaję tych obrażeń. Więc by się jednak przydał też ten tutaj fireball. Dobra, spróbujemy. A tam mi wszystko zbiera naokoło, no bez jaj. Jak to taki pal ma być, który będzie mi wszystko zbierał naokoło, no to trochę słabo jednak. Maksymalnie ile mogę? 165 strzałów, nice. Dobra, czy ja mam jakiegoś pala, który ma handworking? Dobra, pomóż mi z tym. No to chyba masz spory handworking, więc okej. No i sun mu się od razu powiększa, więc okej. No musimy tego sporo wziąć. Wiem, że mam tam legendarny łuk, który ma sporo obrażenia, ale widzę, że tamtego trzeba jarać ostro, tego Mamoresta, bo inaczej to nic nie zrobimy. On jest bardzo powolny i 38 poziom ma. Dlatego też te gigasfery powinny nam dać radę, a tym bardziej dużo level powinno nam podnieść tego levela, więc okej. Dobra. Czyli sun się wzrasta, jak się w teamie ma pala. No a tamta mi ściąga wszystko z tej bazy, więc pomału przestaje mi się podobać ten pal, który ze mną podróżuje. Ja muszę sobie wziąć taką akcję, zrobić, że no, że tamtą będę musiał zamienić. Najlepiej by było, żeby ta roślina ze mną walczyła. Jestem ciekaw, czy jeszcze zobaczę sobie właściwie, czy jakiegoś innego pala nie będę mógł dołączyć do teamu, który będzie ze mną biegał i walczył, bo tamten jest za słaby.
Mleko, wszystko podnosi tamto. No i dobra, udało się. Ja już się bałem, że będę miał za ten... Będę miał słabą opcję. Ale tak, łuk. A, łuk jest jako drugi ustawiony ten. No i dobra. A zwykłe strzały też można? Ile maksymalnie mogę? O Jezu, za dużo. Żeby nie tylko ogniste mieć, co nie? 24. Dobra, weź jeszcze mi pomóż. A, ta też ma handworking, okej. I też w miarę szybko. Będzie robota. Nawet nie wiem, czy nie szybciej z tamtą niż z tamtą. A sprawdźmy jeszcze tą Lunaris damę. O Jezu, jeszcze szybciej. Dobrze, że zmieniłem. Czyli stąd to człowiek ustawiony już jest. Dobra. No i idziemy tego Mamoresta jeszcze sobie pokonamy. O, mamy od razu to jajko. Sprawdźmy to jajko. Ale Wender jakaś taka dziwna jest. Aha, drugi ten Fluffy. Czy jak on tam ma Flappy. Dobra, ogniste jajko jeszcze wrzucimy. Gdzie ono jest? Tu jest. Sortnijmy, no i mamy o Little Hot. Jajko takie ma Little Hot. Dobra, wejdźmy jeszcze sobie do... Dobra, wróć. Wiem, że ty leczysz, ale okej. Dobra, dajcie mi następny dzień, bo idę walczyć. Mam nadzieję, że rajda nie będę miał od razu, jak wstanę. To też tak może być. Dobra, i weźmiemy sobie jakiegoś ognistego. Ten będzie ognisty. Dobra, i ten bow ognisty jest mi potrzebny. No, ten będzie pod ogień. Idziemy powalczyć. Może to głupie, ale z drugiej strony jestem ciekaw, czy jakoś pójdzie. Dobra, podpalmy go. Jak się już podjara, to już powinno być dobrze. No, już się pali. Po 22 mu zabiera. Co jest? Co ona zebrała? Dlaczego ja mam aż tyle? Aha. No to nice, to już po mnie. Musiałem. No i dupa. Wyrzucam co mogę.
No i dobra. No to tak mi właśnie pomogła tutaj. Zajebista sprawa. O, i... <gasps> Przecież on miał 100 HP. O, la Boga. O, ale jeszcze jest. Gdzie on jest? Jest ten mamorest, mamorest. No już loła. No gdzie on jest? On jest gdzieś pod bazą, czy gdzie? No nie wiem, serio. Gdzieś tu niedaleko musi być. A tu jest. A i on śpi. Mam szansę, mam szansę. O ile będę w stanie w ogóle gigasferę jakąś zrobić. Jestem w stanie. Pomóż mi na szybko. Mamy szansę, mamy szansę. Jest szansa. Próbuj jeszcze na śpiocha. Jest! Mamy go. Ja pierdzielę, jaki fuks. 8000 expa. Dobra, moi drodzy. Tym świetnym akcentem chyba skończymy ten odcinek. Jeszcze jajko sobie ogarniemy. Zobaczymy. No i dobra. Czyli jednak się da, jak się chce. Jak się chce, to się da zrobić wszystko. Bo właśnie mamy Mamoresta. Zajebiście. Dobra. Także Mamorest na poziomie 38 złapany. Będąc na poziomie 25. Także ja wygrałem życie.
I bardzo serdecznie Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zostawcie łapę w górę, komentarz oraz subskrypcję, aby być na bieżąco. Na razie, cześć.